Jezus.
Może być. Może być. No i teraz tak, albo mo może być to małopłytkowość na przykład. Eee, wiecie, no nie wiem, czy ten w ciągu, ty, w ciągu tam paru dni nam spadł prawie milion erytrocytów, to dzisiaj może być tych erytrocytów jeszcze o jeden milion mniej, nie? Wydaje mi się, że bez podania mu krwi to w ogóle nie ma co, nie, nie, nie ma, nie ma o czym rozmawiać.
Janko, kiedy ty będziesz we Wrocławiu?
No chodź. Czekaj, Jasiu.
No.
Dobra, to podjedź do mnie do pracy, ja będę po dwudziestej, to zabierzesz tego iMac'a, bo go włączyłem przed chwilą do...
Tak, no tam pani, pa, tam pani mówiła, że ma jakąś znajomą, która może mu załatwić krew, także...
i nie działa. Włączyłem go do prądu.
Chodź, kochany. Nie, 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 nie.
Pojawił się i znowu tak.
Ja, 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 jak znajdę chwilę, to spróbuję zadzwonić do lecznicy, ja porozmawiam z tym człowiekiem.
Mi się skończyło jego działanie.
Czy tam z panią.
Także przyjedź, ja będę po dwudziestej w pracy, dobra?
Dobra?
To dam ci ten monitor wszystko od razu. I załatwimy ten temat. Dobra.
Można, no pewnie, że można, no.
Też będę w pracy. Dzwonimy się, ja teraz nie mogę, bo mam zaraz telewizję, więc nie mogę. Dzwonimy się później wieczorem, dobra? Ja ci zadzwonię, to ustalimy.
Dobra, dobra, dobra,
Na razie.
No chodź.
dobra.
Ona się zestresowała.
Dobra, okej.
Chodź, łatka.
No chodź.
No. Kości.
Dzień dobry. Dzień dobry. Tak jest. Doktorze? W zasadzie panie lekarzu. <laughs> Tak. Znaczy.